Jedziemy, jedziemy, powodzenia! Pierwszy nowy player pick z ikoną! O Jezus Maria, jak to będzie tak sypa. O Jezus Maria, no w pierwszym player picku, jak widać, za bardzo się nic nie zmieniło.
Brakuje Ci coinsów, żeby zagrać najlepszymi kartami? Wejdź na supercoinsy.pl, gdzie znajdziesz coinsy na wszystkie platformy. Wybierz pakiet lub wpisz dokładną liczbę, jakiej potrzebujesz. Zapewniamy pełną sprawność i wygodę, o czym przekonało się już wielu dokonujących udanej transakcji. Na stronie są liczne promocje i nagrody dla kupujących i sprzedających. Zapraszamy serdecznie.
Ale no są te nowe ikony, tak? Są te nowe ikony. No i wygląda to lepiej! Wygląda to lepiej w Hong Kong Ribery! No i to mi się podoba! Coś nowego, coś nowego! I jeszcze Shelen! Ej, dobra, drugi pick! Wygląda fajnie, że wreszcie jest coś nowego, a nie cały czas to gówno to samo, nie? Elo, elo. Zobaczmy. Gattuso, no nie za bardzo. Tutaj mamy Buffona i Jaszyna! Drugi player pick też jest bardzo dobry. Masz chyba najlepszego bramkarza aktualnie w grze, nie? Więc to jest W. To jest W. 800 tysięcy monet. Puyol. I trzeci... Prince, no Monsterka niestety. Niestety u Monsterka się coś zacięło. Oho. O Jezu, no tutaj już o wiele gorzej. Jak zobaczyłem to, to już myślałem, że to jest coś naprawdę mocnego. To Ronald Koeman. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jairzinho, Thunder w duplikacie, Vidic oraz Smith. Na początek był wyśmienity z tego eventu, co był Maradona. I leci Hero. SP, Holandia, Redywizja. Taka paka to na toc też bym ją... Wiem, że byłem, zaraz wyjdę. Też bym taką paczkę już raczej na toc zostawił. Ale on tu trafia Al-Jabera za kolami, no. Coś niesamowitego. I na końcu dostaje... O mój Boże. Player pick z ikoną. Jesteśmy bardzo blisko. Trzech. Mamy kartę Future Stars. Druga, środkowa. Roberto Carlos to ty, aż mu tam ręka się leciutko ruszyła do góry. I trzeci to... Lampard, fajny pick, fajny, fajny sportowy pick. Masz coś do zakolaków? Nie mam nic, nie mam. O! Luis Figo. Ojejuniu, jaki fajny pick. Ile ten Drogba, ale jaki fajny pick. Nie opłaca, nie opłaca. Carles Puyol. A, słaby jest ten Thierry Henry. Znowu Roberto Carlos, no. Dwa razy z rzędu. Nie, nie mam Nike. Lampard. Co to za karty? I Riquelme, okej. Cantona toty, okej. I Cole. No ten Cantona toty ostatnio go trafiłem, to mnie jeszcze zwyzywali, że mało kosztuje, nie? Szalin! Okej, drugi. Xabi Alonso. Ej, jest 0-0 w tym meczu? Dobra, się nie dziwię, że nikt nie pisze, nie? Nesta! Nesta, Nesta, środeczek? Nie no, prawo. Prawo, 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 prawo odda, prawo odda. Bufoniasty i środek?
Będzie coś dobrego. Już Discord? Gdzie wczoraj coś tam widziałem z Fejmu, no wczoraj. Riquelme. Niestety Riquelme. Niestety Nesta i niestety Buffon. Shelin. Dalglish? Co za Ewo nowy w SBC? No i Riquelme, co za dramat tego zawodnika. Wleciał do środka w napoju i pije, jakbym, nie wiem, jakiegoś jupika pił. Widzieć Xavi Scholes i mi cieknie wszystko. Lipa. No pierwsze są zazwyczaj Premier League, nie? Oj, tu komputer wali, no był Ronald Koeman. Dobra, nic nie straciliśmy. To ten Frank Ribery chyba 93. U taktyka. Barczyk. O, Smith. I raz, kurde. Miyama 9-2. Smith, tragedia. Lewo. Ja robię chyba Winiego. Ej, co wy macie takie... Albo to Discord tak laguje. Xabi Alonso i Scholes. I jakieś fajne są w tym nowym pucharze? Zaraz też to sprawdzimy wszystko. Vieira Thunder, okej. I Riquelme. Czemu ten Discord tak laguje? No to na pewno Discord laguje, bo to niemożliwe, że u każdego są takie lagi, no. O Jezus Maria, myślałem, że to jest jakiś... Ej, on nie był dobry? Pamiętam, że na początku jak wychodziła ta drużyna, to on z kilka milionów kosztował ten Ian Wright. Pewnie już teraz nic nie kosztuje. Ale wiem, że chodził... Czech jeszcze. I Miyama! Dwie karty Toty. Kin? Luis Figo? No, mało! City to takie słabe, no ale wy z nimi zremisowaliście, nie? Niestety. Oho! Smith, Czech i Rush. Tylko ciężko. Nesta. Oho. Shelin! I Larson, no same Future Starsy, no. Jesteś normalny, człowieku? Raz, dwa, trzy. Ja pierdzielę, 5 ikon zarypał, cycuch. 5 ikon 88+. Ja, nie no, to musi coś być dobrego, no. Z 5 Riquelme. No, zaczynamy nie za ciekawie, nie? O Jezu, zaczynamy bardzo tragicznie. Neymara można dwa razy z tego Evo i SBC. Prince? Nie no dobra, to musi być coś fajnego. Baggio 9-4 i Xabi Alonso. Kurde, ten Baggio ma tak wysoką ocenę, a tak dziwnie jakoś wygląda. Pewnie ze stoka kosztuje. Kin? Okej. Puyol? 300K? Prince. Niedobrze. Rób tego Winiego, zrobię go, zrobię go, zrobię Winiego. Tylko muszę ogarnąć jeszcze tą ewolucję dokładnie. Środek, Czech i prawo to... Carlos Alberto, no to jest takie małe W, nie? To jest takie małe W. Ej, czemu Vinicius jest czarno-biały? Ej, co ty zrobiłeś z tą emotką? Ostatni pik z ikoną Luis Figo?
Xavi i Prince. <laughs> 8-8 Kin. Środkowy. O, Shearer? I Czechu. <laughs> Boże, są takie niektóre głupie klipy. Kuman. Jazda. Środek. Riquelme. I Saba. Kolejny pik z ikoną Gattuso. Od lewej strony. Postaw na Mentzena 1000 zł. Myślałem, żeby postawić. Chodź na tą ikonę, proszę. No idę po kolei, no. Tylko mieszam Discord z tym. Prawda wyszła na <laughs> ja już się zgłaszam do administracji Twitcha. Aj dobra, dawno nie było dobrego trafu, bo już jest taka, już to samo, nie? No Czech, dawaj, dobra, dalej, bo to musi być, musi coś pierdzielnąć za trzy bańki. Carles Puyol i środkowy. Foudy, jest coś nowego, witamy panią Foudy. Piękna. Jak masz 10 pików na Discordzie? 10 pików, ale tu też są... Okej, fajny kontencik przygotowany. Podoba mi się to. Tak. Ozymen? Jaki wynik Realu z Arsenalem obstawiasz? Remis. W pierwszym meczu obstawiam. Jakieś 1-1. Albo wygramy jedną bramką. Zobaczcie to. No. Byłeś na ręce z widzem już? Nie, nie a byłem, z Ksawerem byłem na ręce. No, byłem już z widzem. Kilimandżaro, Robertson i Mikel Merino, który bardzo możliwe, że nam bramkę strzeli już we wtorek. We wtorek jest Real Madrid, Arsenal i kto jeszcze gra? Jezu, czemu oni nie mogą zrobić w różnych godzinach tych meczy, tylko, nie wiem, będą dwa fajne mecze o jednej godzinie, no. Większe emocje by były. Tak to byś sobie jeden obejrzał, później byś sobie drugi obejrzał. Bayern gra, no i to też jest fajny mecz, nie? Wiadomo, że Real będę oglądał. Ale ten Bayern, jakby był w innej godzinie, też bym zobaczył, no, z Interem, bo Bayernowi się tam skład rozsypał trochę. Inter ma jakiekolwiek szanse. Nigdy nie było El Clasico w finale, to albo Barca zostanie, albo Real. No prędzej Real niż Barca, tak szczerze. O! Al-Jaber? Nawet bym obejrzał tą Aston Villa z PSG. I chyba obejrzę, bo to jest Aston Villa PSG i jest, aha, Barca. No ja nie wiem, co Barca będę oglądał. Little, Ucho i Di Marco. Ej, tu już jest tak blisko końca sezonu. Zaraz koniec, widzowie, piłki nożnej, nie? Trzeba naprawdę oglądać te mecze, bo zaraz koniec sezonu. Dobrze, że są klubowe mistrzostwa świata. Shearer. To jeszcze troszeczkę sobie pooglądam Realu. Na koniec jest kto? Xavi. PSG i Southampton już zakończyli sezon. No a w ogóle o tym PSG to nic nie słyszałem, w ogóle, żeby ktoś coś mówił. Wygrali sobie ten tytuł, tam widziałem tylko, jak Vitinha siedział na środku murawy. I nic w ogóle o tym nie było słychać. <laughs> Lampard. Nowy zdobywca złotej piłki. Smith. Nie ma. Że tak te PSG odjeżdża, no ale też PSG jest bardzo dobre w tym sezonie. Idę zaraz Oski. Dalglish, Czechu i...
A Navarro to ty, kurde. Pujol? Nowej. Miyama. Scholes. Xabi Alonso. Ma staty jak Tots? Przestań! Co to? 9-8 tempa, 9-5 strzelania, 8-6 podań, 9-1 dribbling. No spoko, no fajny, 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 fajny. Daj chwilę! Jezu, ile ikon! Ja ej, poczekaj, ej! Zobaczmy, co będzie z pierwszej. Czechu. Cheaty podkręcony drop? No, jak będzie miał tutaj jakiś dobry traf, to znaczy, że podkręcony drop, ale jak na razie... Ronaldinho Humanisko. Jest pika, trafiłem Thierry Henry. No ten Thierry Henry, który jest w drużynie, to jest... Fajny pik, ciekawy. Mur i Baggio. Pan Kin od środka. Pan Shearer i prawa strona to Hadzi. Było dobrze, było dobrze. Dwie ostatnie ikonki. Jeden rate 600 tysięcy on kosztuje, więc nie jest taki zły, no. Mogłeś na przykład trafić do Dalglisha winterowego 8-8, nie? Co my mamy? Xavi. Xavi, Xavi, Xavi. Shearer i Hadzi. Ej, przestały dawać te ikony, nie? Coś. Coraz gorzej. Dalglish? Kurde! Już było tak dobrze, no było tak dobrze, idę na Discorda. Xavi winterowy, no. Zaczynamy naprawdę wyśmienić się. Faury, Faury. Jaka ranga w Rivals? Nie gram w Rivals. Trzecia, będę musiał do pierwszej wbić. Dobra, widzowie, no kolejna ikonka! Leo jest słaby, no to my nie. Jazda! Dawaj, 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 Nazario! Licznik już by tutaj się naprawdę zmienił na 30 trafionych kinów w tej edycji, jak nie więcej. Drugi. No Jezu, no! Czekaj, czekaj, ja po to gram? Ja gram pod tą ropuchę niemiecką? Zico? Nie, no przecież to... Ja pierdzielę! Nie no, to za 11 minut jest coś takiego? Ona powoduje, że ten Nazario brazylijski zaraz tu się pojawi, no! Proszę! Oj, coś tak ciemno się zrobiło. SPO? Francja? Jest ikona Zidane! To jest zwykła ikona Zidane? No co to jest za debilstwo? Co to jest? A co to jest? Znam, jak ten debil ma SPO? Plus z ikonką z tyłu mamy hero! Jezus, Ginola, Francja! Nie no, nie, no ten West za kolami. No mogę wbić taktyk.
Legendarne duo, legendarne duo tych mostowiaków i Aljaberów tam wciąż. Kurde, myślałem, że to jest ikona! Ja pierdzielę! Ale sorry za przekleństwo, ale się zdenerwowałem. Teraz, Boże święty, 400 kana to poszło.